Witajcie. Dzisiaj przejdziemy się po pustym polu, bo chcę Wam pokazać swój pistolet hukowo-alarmowy firmy START. Ostatnio pokazywałem Wam swoją replikę ASG. Dzisiaj przyszedł czas na mój pistolet. Pokażę Wam, jak on działa i lektorem dopowiem Wam trochę informacji o nim.
Lexon 11 polskiej firmy START to pistolet hukowy bocznego zapłonu. Posiada magazynek lufowy mieszczący 11 ślepych naboi 6 mm long lub short. Ja na nagraniu użyłem short. Jest wyposażony w mechaniczny bezpiecznik blokujący spust oraz iglicę wyrzucającą zużyte naboje. Na jego posiadanie nie jest wymagane zezwolenie.